Codziennie komornicy w całej Polsce wykonują setki czynności egzekucyjnych, wymieniają korespondencję ze stronami, kontaktują się ze sądami, instytucjami, wierzycielami czy też dłużnikami. Czy można pracować szybciej, precyzyjniej, ale i spokojniej? Oczywiście. Właśnie po to powstaje e-Komornik. Nowoczesny, intuicyjny i kompleksowy system informatyczny dla kancelarii komorniczych. Tworzymy e-Komornika, by odpowiedzieć na realne i bieżące potrzeby kancelarii komorniczych. System łączy w sobie narzędzia do egzekucji, komunikacji, raportowania i analityki. Jest bezpieczny, zgodny z przepisami, a do tego stale rozwijany z myślą o użytkownikach. E-Komornik to automatyzacja czynności, integracja z systemami publicznymi, wygodne zarządzanie sprawami, windykacją, finansami oraz i zespołem.
Nasze motto, które nam przyświeca podczas wytwarzania oprogramowania, jest następujące. Jeśli ty masz wykonać 100 razy jakąś czynność ręcznie, zostaw to nam. My wykonamy analizę automatycznie, wprowadzimy tobie dane, a ty będziesz podejmował weryfikację merytoryczną, czy dokonać jakichś określonych czynności.
Nasz system nie powstaje w próżni. Metodyka, na której się opieramy, zakłada udział klienta we wszystkich fazach wytwarzania oprogramowania. Zarówno przy analizie, jak i cyklicznym przeglądzie, aż do najważniejszego momentu, czyli testów przedprodukcyjnych. Udział beta-testerów jest gwarantem tego, że produkt, który dostarczamy, spełnia oczekiwania klienta.
Sama współpraca składa się z dwóch etapów. Bardzo często jest tak, że wcześniej rozmawiamy o pewnym pomyśle, jak coś mogłoby wyglądać, a gdy już program jest przygotowany, dostajemy go na samym początku do sprawdzenia, czy odpowiada naszym wymaganiom. No i potem jest właśnie bardzo dużo klikania i analizowania poprawności funkcjonowania tego systemu.
Najbardziej odczuwalną zmianą w ramach e-Komornika no to było przejście na przesyłki hybrydowe. To jest dla mnie jako komornika ogromna oszczędność czasu. Oczywiście oszczędność też pieniędzy, bo nie ponosimy kosztów nawet zakupu drukarek, tonerów, papieru. Drugi moduł to jest moduł księgowy, który pozwala nam przede wszystkim korespondencji całej w sprawie, którą wysłaliśmy, a nie zaksięgowaliśmy jeszcze, i na zapłacenie rachunków za ZUS. To jest to ogromna zmiana, bardzo duże przyspieszenie i każda osoba, która zaczyna tego używać, mam taki bardzo pozytywny feedback, że naprawdę to jest coś, co znacząco wpłynęło na oszczędność czasu w kancelariach.
Dla mnie jest to bardzo osobiście fajne doświadczenie z tego względu, że przed pojawieniem się nowych funkcjonalności jestem w stanie dla naszego środowiska koleżanek, kolegów komorników i komorniczek przetestować te rozwiązania. Aplikacja e-Komornik pozwoliła nam zintegrować się z takimi usługami jak elektroniczny urząd skarbowy, e-doręczenia i teraz w ostatnim czasie został tam wprowadzony dostęp do Krajowego Rejestru Zadłużonych i pozwala nam bardziej efektywnie wykonywać nasze codzienne obowiązki.